There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you so. Love, love, love. Love, love, love.
Siemanko, witajcie już w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. Ostatnio poza odcinkiem zrobiłem sobie troszeczkę domku, a w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy ogródek. Taki mini i to ogółem będzie taki krótki odcineczek. Nie wiem czemu, ale takie króciutkie odcinki nagrywam. Po prostu na razie nie mam tak za bardzo pomysłów na takie dłuższe odcinki, więc... Ale następny odcinek postaram się już nakręcić dłuższy, więc w dzisiejszym odcinku zrobię sobie ogródek. No widać, coś takiego na razie zrobiłem, jeszcze ściany będzie trzeba zrobić i tutaj w ogóle urządzić. Weźmy sobie sadzonkę na drewno, że... O, dobra, mamy trochę drewna, ale patyki i tak trzeba. Haczki, nie mamy haczki. Trzeba zrobić patyki. Haczki się zrobi dwie. Resztę patyki na płotek. O, tylko 6. Mało. No ale dobra. Drzwi jeszcze nie wstawiłem. Bo to będzie tak. No coś takiego, taki mały. Mały, ale troszeczkę długi będzie. Okej. A po drugiej stronie mam zamiar zrobić ten. No, farmę dla zwierząt. Zrobimy sobie. What, tam coś wybuchło. Dobra, chodźmy drzewa pościnać. Oh my god, jak ja nienawidzę nocy. Wow, lag. O, tam mam jeszcze drzewka. Okej. Tam jest dynia, to spoko. Potem też się weźmie. Potem w następnym odcinku wyruszymy w podróż. Trochę. I pozwiedzamy sobie troszeczkę mapkę, która nam się wygenerowała.
O lol. Nie lubię za bardzo takich drzew. O fuck. Tępy pająk, goddammit. Dobra. Okej. Dobra. Aha, i ogółem nagrałem odcinek ze Saints Row, ale nie ma w nim, po prostu nie nagrał się mój głos, więc nie wiem, jeśli ktoś nie lubi Saints Row'a, to nie musi oglądać, ale jak ktoś jest fanem Saints Row'a i lubi, no to zapraszam do oglądania. Jednak jest taki minus właśnie, że bez mojego głosu. No przepraszam was za to, ale ogółem misji mi się nie chciało od nowa przechodzić. Była mimo, że krótka, ale tak jakoś nie miałem ochoty. Okej, mamy patyki. Okej, 14 płotków, a jeszcze sobie zróbmy wejście. Tu wejście chyba tak wygląda, tak. Okej. O, drzewko nam wyrosło. No, ładnie. Tylko szkoda, że tak tutaj ten. Troszeczkę na środku. O, jeszcze nam zabrakło. Tutaj sobie zrobimy wejście. A, dwa płotki. Tylko. Nie to. No, są raz, dwa. Okej. Dobra, tutaj woda jest na dwa, więc... Tutaj zrobimy wodę. Tu na dwa, no to tutaj kolejne.
No i tutaj kolejne. Pozbierajmy sobie śnieżki. Weźmy kilofa i wymieńmy to tutaj na dirta, żeby to jakoś ładniej wyglądało. No okej. Jeszcze tylko haczką poszukać nasionek. Zaraz zobaczę, ile potrzebujemy ich. <clears throat> Co najmniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8, 12, 16, 16, 17, 18, 19, 20. Równe 20 mamy 4, więc jeszcze 16 to jeszcze troszeczkę. Co jeszcze by wam tu powiedzieć? Kolejny odcinek to będzie nasza podróż, to już mówiłem. No też zrobimy na odcinku naszą farmę dla zwierząt. Nie wiem co jeszcze. Dobra, ile mamy już nasionek? 8 tylko. Chociaż połówkę te 10. Jeszcze jedno. Tylko jedno. Czy tak wiele proszę? O, mamy. Dobra. Tutaj jeszcze wodę musimy zrobić. Ale pierw trzeba wiaterko. Przynajmniej jedno. Mamy żelazo. Tam jeszcze ogółem mamy, tylko że nie przetopione. Dobra, odłóżmy do skrzyni to, co niepotrzebne. Tyle, że się już nie mieści. No dobra, no trudno. Chodźmy po wodę.
Okej, zrobimy sobie nieskończone źródło obok domku. Chyba zrobię jeszcze górne piętro. Tak planuję, że tutaj będzie górne właśnie piętro i tak okno. Zobaczymy jeszcze. Ale myślę, że fajnie będzie, wow, to wyglądać. A tutaj zróbmy. Ok, jeszcze jedno i będziemy mieli. Zrobię taki też długi odcinek, gdzie będziemy właśnie może robić to piętro. Ogółem domek już cały. Może live'a zrobię, zobaczymy. Okej. Okay. Jeszcze tutaj. No jest gites. Wow. Się zaklinowaliśmy jakoś. No jeszcze 3 razy po wodę. O nie. Dobra jest. Fuck. Okej, musiałem trochę tam, bo nam zamarznie ta woda i tyle będzie. No i jest ok. Teraz zaorać. Jeszcze nasionka. No jest ok, to jest nasza farma. Taka mini na razie, więc jeśli odcinek Ci się podobał, zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapek w górę. Ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia do następnego odcinka. No i trzymajcie się i cześć. Uhuhu.